Czy Karol Nawrocki jest dobrym prezydentem?
Osobiście uważam, że tak. Generalnie z tego, co patrzyłem, Karol Nawrocki bardzo stara się spełniać swoje postulaty, wypełniać je.
A z tego, co mówią fakty, Karol Nawrocki nie spełnił swoich kluczowych obietnic z kampanii wyborczej. Zobaczmy na przykład na tańszy prąd o 33% w pierwsze 100 dni prezydentury Karola Nawrockiego. Minęło już ponad 100 dni, a prąd nadal nie jest tańszy ani o grosz. No dobra, ale to może tylko pojedyncza wpadka Karola Nawrockiego, no przecież każdemu może się zdarzyć, prawda? No tylko że nie, bo Karol Nawrocki w swojej krótkiej prezydenturze zdążył już złamać kolejną swoją kluczową obietnicę z kampanii wyborczej o tym, że nie podpisze żadnej ustawy, która podwyższa podatki. A w listopadzie ubiegłego roku dosłownie podpisał ustawę, która podwyższa podatki dla banków w Polsce. Ale nie była to jeszcze największa kompromitacja prezydenta Karola Nawrockiego, jeśli chodzi o niedotrzymywanie swoich własnych obietnic wyborczych. Bo Nawrocki też obiecywał Polakom w kampanii prezydenckiej, że zablokuje podpisanie umowy z krajami Mercosur. No i co? No i tak zablokował, że Unia Europejska podpisała w styczniu umowę Mercosur. Więc powiedzieć, że Karol Nawrocki dotrzymuje świetnie swoich obietnic wyborczych, to tak samo jak powiedzieć, że słońce krąży wokół Ziemi. Jest to po prostu fałsz. A jeżeli też to widzicie, to obserwujcie mój profil i wbijajcie na mojego Discorda. Link w bio. Dzięki, do zobaczenia.